Witajcie, witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. Zobaczcie, jakie piękne tutaj są hity gazetkowe. Jeżeli macie ochotę je zobaczyć, to już są we wcześniejszych przeglądach. A my lecimy z tym koksem i na sam początek mamy bluzę granatową. Bluza granatowa kosztuje 50 zł, jest od rozmiaru S do XXL i ona jest z kapturem i jeszcze tu na końcu ma takie, zobaczcie, takie no, rozpierdaki, zawsze chcę na to powiedzieć. No dobra, niech będą rozpierdaki. Także tak ona wygląda. Następnie mamy dżinsy. Dżinsy kosztują 60 zł i one są do rozmiaru 44, ale się rozciągają, więc bez problemu możecie, wiecie, większy rozmiar może również przymierzyć. Mają takie kieszonki, zameczek. O, też są trochę inne. Zobaczcie, tak jakby trochę dzwony. Dzwony i jeszcze tutaj takie rozcięcie. No ciekawe. Pamiętam, jak to ja nosiłam kiedyś dzwony. Dziewczyny, pamiętacie, kto nosił dzwony? Łapka w górę i komentarz pod filmem. Zobaczymy, ile osób nosiło takie dzwony. Ja to miałam takie, że aż mi buty zakrywały. <laughs> Dobra. Z tyłu wyglądają tak. Och, rozmarzyłam się, rozmarzyłam się. Ale zobaczcie, one naprawdę są takie, wiecie, dzwonowate. Ja cię kręcę. Czyżby ta moda wracała z powrotem do nas? Tu mamy następne. Tu mamy następne spodnie, teraz takie ciemne granatowe. I zaraz zerkniemy od razu, ile one tu kasiury kosztują. Kosztują 50 zł i są do rozmiaru 44. No i kieszenie. Ja zawsze sprawdzam kieszenie, czy łapkę można głęboko wsadzić, tak w miarę, ale zobaczcie, te też są takie szerokie. To znaczy nie aż tak mocno są szerokie na dole, ale ogólnie, że co? Że moje ulubione rurki już nie będą w modzie? Jejku, ja uwielbiam chodzić w rurkach. Nie wiem, czy teraz... Kiedyś nosiłam te dzwony, nie? A nie wiem, czy teraz bym tak założyła. No pewnie... To, no w sumie to nie wiem, powiem wam. <laughs> Tak się zastanawiam, czy teraz bym nałożyła takie dzwony. Musiałabym przymierzyć i zobaczyć, bo wiecie, wtedy figura była już troszeczkę inna, nie? Okej, ale tu nie o dzwonach i no, nie o mojej figurze. Mamy tu bluzeczkę, bluzka ze złotymi guziczkami i bluzka ta kosztuje 25 zł, jest do rozmiaru 3XL od rozmiaru S. I wiecie co, ja chciałam sobie kupić tą bluzkę, bo jest fajna cena i naprawdę fajny materiał, tylko że tutaj ten rozmiar jest akurat duży, a nie to, żebym ja była mała, nie? Ale ja lubię takie obcisłe, także L albo XL bym wzięła, a tu jest chyba 2XL. Tu mamy następną z takimi myszkami Miki i Mini.
I jak widzicie, ona jest z przodu troszeczkę dłuższa, z tyłu jest z przodu dłuższa, tak Sylwia. Z przodu jest troszeczkę krótsza, z tyłu jest dłuższa. A mamy tutaj jeszcze taką, tylko że ja to lubię tak biało-granatowe paski, jakoś nie wiem, czy w czerwonym bym dobrze wyglądała, więc tu macie jeszcze taką czerwoną. Zobaczcie, tych czerwonych naprawdę sporo zostało tutaj, nie? A ta z granatowymi jest tylko jedna. I mamy sukienki, 50 zł kosztuje do rozmiaru 42. Poczekajcie, nie, 44, musiałam się przyjrzeć. I ona jest lniana. Nie wiem, czy to nie są z tamtego roku. Nie mam pojęcia, czy to jest po prostu tylko wywieszone. Dobra, nieważne. Lniana sukieneczka. Mamy tu kieszonki. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda na końcu. I z lewej strony tak to wygląda, tak samo jak z prawej. No i tu jest ten paseczek, który czyni cuda. Zobaczcie, ona tylko się ściągnie go, od razu inaczej wygląda. Ja na przykład mam taką figurę, że ja nie mogę takich sukienek prostych, bo źle bym wyglądała, ale na przykład takie, wiecie, że jak jest paseczek odcięty pod piersiami, to już całkiem to inaczej wygląda. No i następne tu widzę w pasiaki. Jejku, co tu się wydarzyło? 30 zł kosztuje od rozmiaru S do 3XL i to jest taka grubsza jakby bluzka z takiego materiału jak bluzy są, wiecie? Wiecie na pewno, o co mi chodzi. Na pewno grubsza niż tamta, z przodu krótsza, z tyłu dłuższa. I jak widzicie, mamy tutaj takie szerokie pasy biało-niebieskie. No też fajna. Odwieszamy <laughs> i widzę tutaj następne i myślałam, że to są te same, które były tam wcześniej, ale nie, to są nowości i naprawdę duże rozmiary. Mamy tu cenę 25 zł i jest do rozmiaru 3XL, ale materiał jest również taki bardzo rozciągliwy, więc tylko mierzyć. Tak wygląda, zobaczcie, dosyć spora, nie? Oczywiście małe też są od S-ki. Ona idzie od S-ki do 3XL i tu jest jeszcze czarno-biała. Jakby komuś nie podobał się kolor czerwony, to tu mamy jeszcze czarno-białą. One są takie cieniutkie, już nie są takie jak tamta wcześniejsza, takie wiecie, z materiału takiego troszeczkę grubszego, tylko takie cieniutkie na lato. Dobrze. Następnie mamy spódniczkę i spódniczka granatowa, chyba już mi się wydaje, a tak, była, bo widzicie, jest przeceniona na 15 zł z 30 i ją się wciąga, nie ma żadnych zameczków, nie ma żadnych, wiecie, guziczków i ona się w ogóle, to jest materiał taki, że ten materiał się rozciąga, zobaczcie. Także ona się fajnie nam ułoży do ciała i z tyłu jest mały rozporek.
Czasami trzeba mieć taką właśnie ołówkową spódniczkę gdzieś na jakieś okazje, więc ta będzie naprawdę fajna. 17 zł koszulka. Ta już Wam wcześniej pokazywałam, więc lecimy dalej. Tu mamy następne nowości, takie spodnie. One kosztują 5 dyszek do rozmiaru 44. Również trochę się rozciągają. No i to <laughs> są rurki, jednak są rurki, ale zobaczcie, takie dosyć szerokie tutaj na górze. Mają takie paseczki. Tu akurat mamy rozmiar 38, 38, poczekajcie, bo tam na spodniach, na dżinach było 38 i jeszcze tam są takie przeszycia na końcu. 38 jest tutaj rozmiar. I bluzeczki. Tu mamy takie kwieciste, piękne bluzeczki, które właśnie niedawno wjechały do Pepco, ale też już są na kanale, więc bardzo Was zachęcam do wcześniejszych przeglądów. Jest ich naprawdę dosyć sporo, bo wrzucam codziennie. Dobra, mamy spodnie, jeżeli ktoś by potrzebował takich spodni. Zobaczcie, one również nie mają żadnych zameczków, guziczków, tylko pasek taki z gumy. 35 zł kosztują i już Wam mówię, 40 do 44 rozmiar, ale one się rozciągają. I zwężane ku dołowi. Jeszcze lubię, ja zawsze lubię pokazać Wam z drugiej strony ten materiał. Wtedy już myślę, że każda wie, jak ten materiał jest w dotyku, jaki ten materiał jest w dotyku. Bo przynajmniej ja, jak spojrzę na taki materiał, to już wiem mniej więcej, z czego to jest. Ok, mamy fajne koszule, już Wam pokazuję, i też duże rozmiary. I też duże rozmiary, 50 zł kosztuje do rozmiaru 46. Ja wiem, że dziewczyny pytacie się mnie, czy są rozmiary ponad 50, ale no niestety tutaj chyba raczej takich ubrań nie ma. Zawsze przeważnie mniej więcej do 46. Ewentualnie trochę niektóre ubrania się rozciągają, więc jest szansa, że większy rozmiar wejdzie. Odwieszam koszulę. Tu jeszcze mamy sweterek, a ten sweterek już był. I spódniczkę jeansową. Z przodu z rozcięciem, te katany już były. Dobra. Tu mamy już wszystko. Tu jest zielona bluzeczka, która też niedawno wjechała. Ale tu coś widzę, jakieś spodnie, prążki. No muszę Wam pokazać, bo teraz dużo osób tak gdzieś wyskakuje na szybko. 30 zł od rozmiaru S do XXL. I to są takie jakby leginsy, ale nie leginsy, takie trochę grubsze. I one mają takie prążki, zobaczcie. Szybko wrzucić gdzieś na działkę. Teraz będzie dużo czasu, dużo spędzać będziemy czas na podwórku, na zewnątrz, gdzieś na spacerach, na działkach, na ogrodach. To ja na przykład uwielbiam w takich spodniach siedzieć, robić na działce, bo jest po prostu wygodniej, bo po prostu jest wygodniej. Dobrze. Tu mamy jeszcze takie spodnie. Już Wam pokazuję, z takim wyższym pasem. I one są za 50 zł do rozmiaru 44. Guziczki dwa, zameczek, kieszenie dosyć głębokie. No i one są zwężane ku dołowi. Zobaczcie, tam jest trochę podwinięta nogawka, można sobie tak podwinąć, też to będzie całkiem inaczej wyglądało. No i z drugiej strony tak, one są z takim, wiecie, wyższym stanem. Tu spódnice? Nie widziałam nigdy takich spódnic. Zobaczcie, jaka duża jeansowa spódniczka. O, już mi się chce tak lata. Powiem Wam, że chce mi się lata. 40 zł do rozmiaru XXL. Też bardzo fajna. Dobra. I tu chyba będzie na tyle. Piękne, zielone bluzeczki, które mnie tak ostatnio urzekły. Naprawdę bardzo podoba mi się ten kolor. Sama kupiłam sobie kamizelkę w takim kolorze, więc to już jest postęp, bo ja zawsze bałam się takich kolorów, a tu tada! I dużo osób mówi, że bardzo mi pasuje ten kolor. I jak widzicie, tutaj są piżamki. Jeżeli macie ochotę, żebym Wam coś pokazała, to piszcie w komentarzach. A ja jeszcze Wam tu pokażę spódniczkę. Tą, którą właśnie tam przekładałam przed chwilą, ale tak podeszłam tutaj i mówię, nie, muszę ją pokazać. 4 dyszki do rozmiaru XXL od rozmiaru S i tu jest taki rozporek. No i teraz nowe buciki wjeżdżają, 35 zł kosztują od rozmiaru 36 do 41. Takie trampeczki z białą podeszwą. I dzisiaj to już koniec mojego przeglądu. Dajcie znać, czy Wam się podobało, jak tam u Was z tymi dzwonami. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo lecimy do 30 tysięcy, będzie rozdanie, dla dwóch osób będą prezenty. Pamiętajcie również, żeby zaglądać do moich vlogów, które wrzucam ostatnio. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.